Na przygodach Zygzaka McQueena i Złomka wychowało się całe pokolenie, a sama trylogia filmów o autach stała się jedną z najważniejszych i najbardziej rozpoznawalnych marek Pixara. Nic więc dziwnego, że Disney chciał troszeczkę zreanimować tą lekko zapomnianą markę, przynosząc mnóstwo uśmiechu na twarze zarówno dzieci, jak i dorosłych. I tak oto właśnie dziś na platformie Disney Plus ma miejsce premiera nowego serialu w świecie tych spersonifikowanych samochodów wprost z Chłodnicy Górskiej. A ja dzięki uprzejmości Disneya miałem okazję obejrzeć ten serial przedpremierowo i w tym materiale chcę podzielić się z wami moją opinią i spostrzeżeniami na temat Aut w trasie. Witam was serdecznie, ja nazywam się Paweł Szruba, a to miejsce, w którym się teraz znajdujemy, to Immersja, czyli miejsce stworzone przez pasjonatów, dla pasjonatów, miejsce, w którym możemy bez granic zanurzyć się w kulturze. I nim przejdziemy jeszcze do samego serialu, prócz tego, że dzisiaj premierują Auta w trasie, rusza również Disney Day. I na naszym portalu możecie już znaleźć przedpremierową recenzję na przykład nowego live action ze stajni Disneya, czyli Pinokio. Także serdecznie zapraszam was do śledzenia nas na naszych mediach społecznościowych, zarówno na Facebooku, Instagramie, Twitterze, YouTube, jak i Spotify. A wszystkie linki oczywiście znajdziecie w opisie. A teraz czas przejść do Aut w trasie. Auta w trasie to nowy miniserial spod szyldu Pixara, skupiający się na dwójce naszych prominentnych bohaterów, czyli na Zygzaku McQueenie i na Złomku, i na ich wspólnych przygodach. Całość składa się z 9 8-minutowych odcinków, które w swojej formie dosyć mocno przypominają to, co na przykład niedawno zaserwował nam Marvel w swoim I Am Groot, czy też poprzedniej serialowej inkarnacji Aut, czyli Złomka Bujdy na resorach. Jednakże o ile w przypadku tych dwóch produkcji, o których przed chwilą wspomniałem, możemy mieć jakieś wątpliwości, możemy kłócić się, czy jest to bardziej serial, czy może zbiór krótkometrażówek, tak w przypadku Aut w trasie takich wątpliwości już nie mamy i strukturalnie jest to absolutnie serial, który ma swój punkt wyjścia, a poszczególne odcinki połączone są ze sobą. Luźno bo luźno, ale są. Okej, ale o czym to właściwie jest? Ano jak dowiadujemy się już w pierwszych minutach pierwszego odcinka, siostra Złomka bierze ślub, a nasza dwójka dzielnych przyjaciół rusza w długą wyprawę przez cały kraj, aby dotrzeć na to ważne dla Złomka wydarzenie. Tak więc opony na felgi, walizki w bagażnik i ahoj przygodo! Głównym tematem, jaki serial podejmuje, jest szeroko pojęta kinematografia, co mnie osobiście kupiło z miejsca. Bo wiecie, spodziewałbym się absolutnie, absolutnie wszystkiego, ale nie tego, że po seansie nowego serialu animowanego o samochodach stwierdzę, że było to prawie tak kinomańskie doświadczenie jak pierwszy seans Once Upon a Time in Hollywood Quentina Tarantino i zdecydowanie lepsza i ciekawsza laurka dla kina niż najnowszy film Jordana Peele'a, czyli Nope.
Bo w autach w trasie znajdziemy naprawdę wszystko. Dla przykładu lubicie dinozaury, a tegoroczny Jurassic World Dominion nie sprostał waszym oczekiwaniom? Nic straconego, bo w autach w trasie mamy dinozaury. I to w dodatku samochododinozaury. I chyba nie ma nic bardziej cool niż samochododinozaury. Wiecie, takie wielkie samochody, ale to dinozaury. I aż do czasu seansu Aut w drodze ja nawet nie zdawałem sobie sprawy, jak bardzo potrzebuję zobaczyć coś takiego na ekranie i jak bardzo potrzebuję odznaczyć to na swojej liście odjechanych konceptów zobaczonych w filmach. Absolutne cudo. Znajdzie się tutaj również coś dla fanów kina grozy, bo w jednym z odcinków nasi bohaterowie trafiają do nawiedzonego hotelu, w których na korytarzach straszą bliźniaczki rodem z Lśnienia, tylko że oczywiście w wersji samochodowej, a wylewający się hektolitrami olej napędowy z windy daje jednoznaczne skojarzenia do właśnie tej sceny z filmu Stanleya Kubricka. I oczywiście dla przełamania mamy tutaj też troszeczkę takiego humoru znanego chociażby z Ghostbusters. Dla miłośników post-apo znajdzie się tutaj również mnóstwo dobra, bo w jednym z odcinków nasi bohaterowie trafiają na jałowe pustkowie zamieszkałe przez osadników żywcem wyjętych z Mad Maxa 3. Ba! Mamy tu nawet samochodzią wersję Tiny Turner i tytułową Kopułę Gromu, w której samochody walczą ze sobą na śmierć i kasację w tym wypadku. Ale prawdziwą gratką jest odcinek, w którym nasi bohaterowie trafiają na plan filmowy Z-klasowego sci-fi o inwazji obcych. Odcinek, który jest fantastycznym komentarzem na temat całej branży filmowej i produkcji filmowej i tego, jak w Hollywood robi się filmy. Bo wiecie, nieraz słyszymy o tym, że studio przyszło i z góry zmieniło reżysera albo cały koncept filmu przepisując po tysiąckroć skrypty. I takie rzeczy się zdarzają. I ten odcinek nam troszeczkę o tym opowiada, żeby wam nie zaspoilerować jakoś bardzo, troszeczkę o tym nam opowiada i daje nam fajny komentarz co do tego, co jest ciekawe tym bardziej, że takie procedery najczęściej, jeżeli o nich słyszymy, mają miejsce właśnie w Disneyu. Więc no tutaj chapeau bas dla twórców. Oczywiście w serialu znajdziemy mnóstwo żartów sytuacyjnych, a wszystkie te nawiązania, o których gdzieś tam mówiłem chwilę temu, są ograne raczej w takiej lekkostrawnej, komediowej formie, często nawet w formie infantylnej, no bo hej, przecież jest to serial skierowany głównie do młodszych odbiorców, co nie zmienia faktu, że nawet dorośli, oglądając to, będą się przy tym świetnie bawić bez ani grama zażenowania. Wizualnie Auta w trasie nie wyróżniają się jakoś bardzo od innych produkcji Pixara. Tak jak zawsze jest ładnie, kolorowo i różnorodnie. Ot kolejna klasyczna pixarowa animacja z katalogu pixarowych animacji. I mamy co prawda jedną naprawdę świetną sekwencję, w której animacja 3D miesza się z animacją poklatkową, ale to jest jedna krótka sekwencja i wyjątek potwierdzający regułę. W kwestii soundtracku natomiast jest naprawdę nieźle, a tytułowa piosenka otwierająca zostaje w głowie na długo.
Co do jakości obsady głosowej, ciężko mi powiedzieć cokolwiek konstruktywnego, bo same filmy, jak i Złomka Bójdy na resorach oglądałem raczej z dubbingiem, nigdy nie oglądałem tego z oryginalną obsadą głosową, a tutaj niestety byłem do tego zmuszony, więc nie mam nawet jakby możliwości porównania. Co do lokalizacji tak samo, bo napisów polskich też nie było. Uroki przedpremierowego dostępu do treści. Więc tak reasumując, Auta w trasie to kawałek naprawdę fajnej, solidnej historii, która nie męczy swoją formą. To serial, do którego ja osobiście podchodziłem bez absolutnie żadnych oczekiwań, a stał się moją ulubioną animowaną rzeczą w tym roku. To w końcu produkcja, która mimo że teoretycznie skierowana do młodszego odbiorcy, dostarczy mnóstwo zabawy, rozrywki i frajdy nawet starszym osobom, w szczególności jeżeli ci kochają kino, tak jak na przykład ja. I w tym momencie nie pozostaje mi nic innego, jak bardzo polecić wam Auta w trasie, które już w tej chwili możecie obejrzeć na Disney+. Tymczasem ja żegnam się z wami, zachęcam do zostawienia łapki, subskrypcji i obserwajki na naszych mediach społecznościowych, YouTubie czy też Spotify'u. I co? Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!